Jak teraz odreagowujesz? Każdy z nas w jakiś sposób to robi. Uczestniczymy jednak w czymś, co nie jest normalne, tak? Ludzie za tym tęsknią, ale to, to zawsze jest związany stres. Kamera yy, dobrze wyjdzie, źle, tak?
No tak, oczywiście.
I ten stres jakoś trzeba zrzucić.
No tak. Aha.
Jak dzisiaj go zrzucasz?
Kurczę, nie wiem już, jak go zrzucam. Powiem ci, że jak, no, ta, choćby teraz, nie? Przychodzę tutaj, już samo to, że siedzimy w tym, to już mówię, to już mi się ręce trzęsą i mówię, Jezus Maria, kurczę, to już jesteśmy w tunelu i <laughs> już jestem, nie ma wyjścia, nie? Nie ma ucieczki. Ale tak jak czekałem na ciebie, tak spojrzałem, ale z drugiej strony przecież jesteśmy, ty też zapytałeś pierwsze pytanie, jesteśmy w kinie, nie? Więc tak naprawdę nie masz się czego bać. Oczywiście ten stres jakoś teraz już łatwiej mi się rozmawia, ale na początku nawet myślę, że nie, no nie wiem, czułem, że kurczę, czy, czy drżą mi ręce, czy że czuję, że jakiś niepokój albo i ten... Ale teraz już czuję się swobodnie. Ja myślę, że to wszystko polega na tym, że na, na przełamywaniu. Ja, ja, ja po czymś takim, nie? Bo po takiej rozmowie, kiedy ja już czuję, że, że, że czuję się bezpiecznie, dobrze, że minął ten strach, ja nie muszę tego odreagowywać. Ja będę zadowolony, że przełam... Ja strach czułem przed rozmową i wtedy naprawdę się bałem i miałem jeża w żołądku i, i kurczę sobie myślałem, o Jezu, zawsze się stresuję, nie? Tak jak ci mówiłem, to nie jest tak, wszystkim się wydaje, że przyjdzie Misiek Koterski i tego, to on tak na luzie wszystko jest. Nigdy tak nie jest. Ja się zawsze tak boję i tak to przeżywam z różnych względów, nie? I zawsze ch- chciałbym, żeby to było dobrze, tak, żeby, żeby, rozumiesz, żeby nie dać przysłowiowo dupy, nie? E, e, e. I potem jak to się przełamuje i wiesz, czasami mam ochotę uciec od tego. I kiedyś tak robiłem, że uciekałem, potrafiłem na przykład nie przyjść na wywiad, nie? Albo nawet nie przyjść, kurczę, na jakieś nagranie, bo po prostu tak zżerał mnie stres, nie? Wszyscy myśleli, że ja mam to, na to, nie wiem, że kurczę, olewam to. A ja tak naprawdę nie potrafiłem sobie, miałem słabszy dzień, nie potrafiłem sobie poradzić z tym dniem i uciekałem. Teraz dla mnie jest fajne przełamywanie. No wiem, że życie jest, polega na przełamywaniu e, swoich lęków, swoich barier i to jakby dodaje nam skrzydeł, nie?